Cześć wszystkim, z tej strony Poziomka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Epic Mickey 2 Siła Dwóch. Jesteśmy już w KDT, lub jak to się zwie. Mam do przejścia matko, ten samouczek coraz częściej jest przy mnie, nie wiem czemu. Tor przeszkód. Widać bardzo dużo zaczerpniętych bajek Disneya, Dumbo, Kopciuszek oraz Flaming z Alicji w Krainie Czarów. Więc jak trochę pomyślałam, mam temat na dzisiejszy odcinek. Cóż mogę...
Gotowy, a ty?
Ja tak, ale cóż mogę dalej powiedzieć? Wam jeszcze się przyznam z jedną rzeczą związaną z Alicją, dlatego że Alicję obejrzałam dopiero czerwiec lub maj tego roku, a tak to w ogóle nigdy nie obejrzałam tej bajki Disneya, więc taka mini ciekawostka. I przepraszam, jeżeli mówię z trochę zatkanym nosem, jestem lekko chyba przeziębiona, bo parę dni temu, nawet w poniedziałek, jak to nagrywam, jest środa, wy to pewnie oglądacie w czwartek, miałam gorączkę, w niedzielę tak samo, a teraz mi chyba jeszcze został katarek, taki leciutki. Akurat
Ej, idziemy czy nie?
zazwyczaj tak mi dokucza, kiedy akurat nagrywam, więc niestety taki problem, ale idziemy. Ja ogólnie uwielbiam takie rzeczy w grach, takie zręcznościówki, po prostu uwielbiam. O, takie coś najbardziej mnie cieszy. I właśnie ten temat, który chciałabym poruszyć, mogę zacząć. Jak pewnie widzicie, jest tutaj Gabcio z Królewny Śnieżki. Jest to moja chyba ulubiona postać. I królowa także była moją ulubioną postacią z Królewny Śnieżki, więc cieszę się, że tutaj się znajduje. Idziemy dalej. O, to jest ten balon, który wcześniej widzieliśmy. O, widzę tutaj Chipa albo Dale'a.
Uważaj!
Oj, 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 gdzie jestem? Dobra, widzę się. Akurat za tymi postaciami niezbyt przepadałam. Zawsze wolałam chyba Donalda od nich. Mamy tutaj jakiś... Czekajcie, muszę to zrobić, bo muszę się dowiedzieć, czy coś tam jest. Ale to nic ciekawego. Pudełko z Mikim. A tutaj mamy... O matko, VHS. A to jest taka kaseta, co ja ją do takiego magnetowidu dawałam i można było na tym nagrywać piosenki. Było takie pudełko czerwone i do tego był taki mikrofon i może gdzieś jest. Miałam czerwoną, a VHS-ów to mam po prostu gdzieś na strychu, jest ich po prostu wiele.
Naprawdę bardzo sympatyczny poziom i bardzo można powrócić do dziecięcych lat, kiedy to się było małym dzieckiem i się oglądało same bajki Disneya na VHS-ach. Po prostu coś niesamowitego, że dzięki takiej grze można sobie wszystko przypomnieć. Co my tu mamy zrobić? Aha, <laughs> najłatwiejszy sposób dla zawsze będzie spoczko. O, wiedziałam, wiedziałam, że to się poruszy. Ale to jest po prostu świetne. A ja chcę iść tam. Jakieś placki. A tego żółwia, wybaczcie, ale nie rozpoznaję. Obstawiam, że on jest z Pinokia albo czegoś innego, ale tak to nie wiem. I ten... Możliwe, że on też jest z Pinokia, ale naprawdę nie chcę skłamać. A może... A, zaraz, zaraz. Żółw mi jednak coś... Żółw to mi się on kojarzy z tej też Królewny Śnieżki. Taki, co po schodach chodził.
Miki, szkicami telewizora można uruchamiać punkty ładowania w pustkowiu.
A... Goofy <laughs> tutaj. Ale dobra, o co chodziło? Nie odbijam się. Mogę wejść? Mogę. Ale... Gremlins Walt Disney. Akurat nie wiem co to, musicie mi wybaczyć. Nie wiem. Po prostu nie wiem. Dobrze, wejdziemy tam, no i zaraz pewnie dokończę wiele wątków.
Wejdziemy do windy jadącej do Oswaldowa?
Aha. No tu już po wszystkim. No dobra.
A, szczękajcie, nic nie warte, małe! Proszę, proszę, któż to postanowił zaszczycić nas swoją obecnością?
Słuchaj, Prescott, musimy się dostać do tęczowych jaskiń. Czy KTD wciąż działa?
Niezupełnie. Jest w tym dole z rozcieńczalnikiem. Pucek dał Goofiemu pompy do rozcieńczalnika, ale to za długo potrwa. Oczywiście powiedziałem Goofiemu, jak je ulepszyć.
Goofy!
O, o!
Goofy, co się stało?
Rajuśku, chciałem naprawić tę pompę tak, jak Prescott mi mówił i nie wiem, dlaczego nagle zrobiło się BUM!
Kazałem mu doładować jedną pompę, nie trzy. Owszem, przez to pompy są mniej stabilne, ale też działają o wiele szybciej.
Rajuśku, to naprawdę nie takie byle co i w ogóle. Chyba po prostu będę używał tych pomp tak, jak Pucek mi mówił. Hej, pomożecie mi odzyskać pompy? Miałem gdzieś tutaj szkic wróżki, on się na pewno przyda.
Szkic wróżki?
Ach, szkic wróżki! Myśl o miłych rzeczach to moje motto. Użyj szkicu wróżki na dużym przedmiocie lub przeciwniku, żeby unieść go w powietrze. Wtedy możesz trafić go farbą lub prądem, a zacznie się kręcić. Ha! Ale uważaj! Rozcieńczalnik przerwie efekt. Wybierz szkic wróżki przyciskiem zmiany szkicu i użyj go przyciskiem użycia szkicu. Po znalezieniu możesz używać go kiedy zechcesz, podobnie jak inne szkice.
Dobrze, ale jeśli zechcesz załatwić to szybko, porozmawiaj ze mną.
Ojej, to wygląda niebezpiecznie.
Tak, oni mają coś ze sobą na pieńku. Skąd ja mogę się tego spodziewać? Pewnie się tego już niedługo dowiemy. Mamy naszego Goofiego. Przytul, przytul, nie przytuli.
Jedna pompa odleciała i wylądowała u Ortensji na dachu. Trudno przegapić jej dom. To ten różowy z serduszkami i w ogóle.
Jaki sweetaśny. Dobrze, ja się porozglądam, bo chcę jeszcze powiedzieć parę innych rzeczy, bo straciłam trochę wątku, ale to będzie taki typowo disneyowski odcinek, o którym chciałabym się z wami troszkę podzielić. A to jest powrót, tak?
Chcesz wejść do KTD prowadzącego do ulicy Niecnej Górnej?
Nie, nie chcę, bo chcę się zwrócić do bajek Disneya. Bajki Disneya to po prostu jest coś niesamowitego, a moimi ulubionymi bajkami...
Wystarczy, że skorzystasz ze szkicu wróżki i pompa będzie pływać jak piórko. Teraz skieruj na nią swoją farbę albo prąd i patrz, jak chodzi.
Zaraz to dokończymy. Zrobimy to co oni...
Nie słuchaj głupiego! Mój doładowywacz załatwi sprawę przy użyciu jednej pompy. Przynieś pompę do doładowywacza obok fabryki gadżetów i naładuj ją ładunkiem elektrycznym Oswalda.
Ale uważaj! Efekt jest krótkotrwały, więc postaw pompę na podstawie obok sadzawki, zanim ładunek zniknie.
Ja nie mam bladego pojęcia, co wy do mnie mówicie, a ja mam wybierać, ja wolę Goofiego i tego... To się nie zmieni. Jak to? No klikam w F. Co ja zrobiłam? I... Ciągle coś się pokazuje. Aha, ja tu czym... Aha, dobrze, ja chyba... Oj, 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 oj. Ja już wiem, o co tutaj chodzi. W sumie moją ulubioną bajką Disneya zawsze był Bambi, Król Lew, 101 Dalmatyńczyków. Nie byłam tego typu osobą, która lubiała księżniczki za wszelką cenę oraz takie dziewczynki czy coś tego typu. Nie. To nie było dla mnie. Ja musiałam mieć zwierzątka, bo miałam taką fanaberię swoją. Przepraszam, że nie mogę się skupić, ale ajajaj. Poczekajcie. Ja coś mam? Pomyślę. I tu? A poczekajcie. Idziemy. Nie mogę z tym iść.
Ta skrzynka telefoniczna wygląda na ważną, nie uważasz?
No ba. A... Ej no. Czemu to mi się nie udało? Tak w ogóle potraciłam sporo wątków w tym, co chciałam mówić. Myślałam, że mi się to lepiej uda. No ale trudno. Powiedziałam wam trochę tak o tych moich ukochanych bajkach i w ogóle. I chcę po prostu dodać, że ta gra, dzięki niej można po prostu wrócić do rzeczy, które były dla nas ważne w dzieciństwie. <laughs> Dam taką rzecz, że to były tylko bajki. Znaczy, tylko bajki. To było coś niesamowitego po prostu. Ja zawsze wieczorem oglądałam jakąś bajkę. Chociaż w sumie teraz, jakbym miała wybrać moje ulubione, to to byłby Robin Hood o takim lisie, takim rudym.
Po prostu brawa. Oraz myślę, że dzwonnik z Notre Dame. Ale chciałabym się was zapytać, jakie wasze były ulubione bajki Disneya i czy nadal je tak samo lubicie jak kiedyś, bo po prostu chciałabym wiedzieć. I dziękuję z góry za wszystkie komentarze. No to może coś jeszcze dodam po drodze, ale teraz muszę się naprawdę skupić, bo nie wiem, o co konkretnie tutaj biega. Ale chyba ja już mam tego motylka, czy ja go nie mam. Pisze mi, że mam kliknąć F. Ale chyba tylko raz, a nie...
Tak, teraz czuję się lepiej.
A myślałam, że coś mi się udało, wiesz? Z tym jest coś nie tak. Co ja robię? Myśl, myśl, myśl. Znaczy, ja coś mam... Ja mam... Boję się iść trochę do niego, bo ja chcę iść, być bardziej po stronie Goofiego. Bo on mi tak coś zalatuje.
Jedna pompa odleciała i wylądowała u Ortensji na dachu. Trudno przegapić jej dom. To ten różowy z serduszkami i w ogóle.
A to my idziemy do Ortensji może. Ale nie wpadniemy do niej. Jest, idziemy do domu Ortensji i będziemy jej zwiedzać. A! Ale bida. Otrzymano nowy przedmiot, przypinka zamek to mój drugi dom. Tak, Ortensja chyba gustuje w księżniczki.
Ostrożnie!
No bardzo ładny domek. A mogę jej zniszczyć dom?
Rajuśku, znalazłeś ją. Przynieś ją i podłącz do tej rury. O, właśnie tam.
Ej, ja chyba zcheatowałam trochę grę. Ale dobrze. Jaka rura? Aha, tamtędy mogłam pójść. No ale mogłeś mi powiedzieć wcześniej. To twój problem, nie mój. Ajaj. Co to my tu mamy?
No fajnie, że widziałam rurę. Goofy widzi te... Goofy jest jasnowidzem, chociaż ma wydłubane oko. Pomyślę troszkę. Znalazłam... Aha, <laughs> ja cię. Przejście. Tunel. Ja chcę pójść. Tam. Tam nic nie ma? Nie mogę... Aha, dobra, tam nic nie ma. Myślałam, że schody są tam na dół. Goofy, gdzie ty widzisz tą rurę? Dobra. Ogólnie też zwróćcie uwagę na muzykę w tej grze po prostu. Piękne. Dobra. O, Miki. Czekajcie, ja szukam bardzo istotnej rzeczy, której pewnie znowu ja nie widzę, czyli tej rury. Gdzie ją, Goofy, widziałeś?
Jedna pompa odleciała i wylądowała u Ortensji na dachu. Trudno przegapić jej dom. To ten różowy z serduszkami i w ogóle.
Ale ja pompę to rozumiem jako taka rura, a ja na dachu jej nie widzę. Ja cię, tak, w końcu widzę. Czyli tam też jest w wodzie. A to ja już wiem, co mam zrobić, dobrze.
O to chodzi! A teraz zanieś tamte pompy i zamontuję na tym czymś na stacji.
A tam to...
Pucek może uważać się za
Widzisz tam jedną pompę? No tam jest, przy domu Marudka. No śmiało, chodź ze mną, to ci pokażę.
Ja teraz już rozumiem, o co chodzi. Bierzemy to tak i tak chyba. Zaraz, jak to się brało? Ja chcę to wziąć. O, coś poszło. Chociaż nie wiem, jak ja to zrobiłam. Aha, dobra. O, tu już jest długo. Aha, bo tam ciągle już wiem, bo tam ciągle działa ten rozcieńczalnik, więc nie może to działać. Wiecie co? Myślę, że odłożymy pompę, no i skończymy odcinek. Już nas... Ale to chamskie. Już nas jedna cutscenka przywitała, więc czemu by nie...
Uważaj!
Czekajcie, tam trzeba iść tak. Więc czemu by nie już zakończyć? A jednak się da przez most. No nic. Odkładamy na miejsce.
Ej, ja chcę to położyć, a wy co? A może byście pomogli myszce w potrzebie?
Jest jeszcze jedna pompa na dachu fabryki gadżetów. Chodźmy po nią.
Gdzie? Tam? Aha, no dobra.
Podłącz tę pompę do ostatniej rury. Wtedy zaczniemy osuszać rozcieńczalnik.
No to dobrze. O, znowu się tak słodko złapał. Ciekawe, czy będzie bolało. Nie. I tutaj hop.
To jest moje.
A pędzel mój, haha. Idź z prądem. Chodź, Oswald. <laughs> Co mu jest? Chodź. No, chodź. Od kiedy strzałką do tyłu idę do przodu?
Patrz! Kawałki posągu Oswalda spływają razem z rozcieńczalnikiem. Ciekawe, gdzie wylądują. Może poszukamy ich, kiedy uda się wypompować więcej rozcieńczalnika. To port dostępu. Wiele maszyn w pustkowiu z niego korzysta, bo daje łatwy dostęp do ich oprogramowania. Mogę zmodyfikować pilota Oswalda, żeby mógł przeprogramować te maszyny. Gotowe. Na początek Oswald musi strzelić prądem w port dostępu.
Tak więc ja się na ten czas z wami pożegnam. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Mam nadzieję, że napiszecie mi, jakie były wasze ulubione bajki Disneya. Jeżeli oczywiście oglądaliście, chociaż myślę, że na pewno każdy chociaż jedną oglądał. A nawet niektórzy to po prostu zliczyć tego się nie da. Więc żegnam się z wami. Do usłyszenia. No i na razie.